Wszystkim chciałem powiedzieć na początku, że to są wszystko te zasługi tych dzieciaków, nie moje. Ja tylko tam troszeczkę nimi manipuluję. Duże, duże brawa dla nich. Duże. Ja tylko kilka słów. Żona, która nie mogła dzisiaj przyjść, bo złamała nogę, niestety powiedziała, tylko długo nie gadaj. Nie, nie, króciutko, więc te najważniejsze sprawy. No, chciałem podziękować prezydentowi za to, że był tutaj, że poprowadził, że no właściwie za wszystko, za to, że pod jego patronatem żeśmy tutaj tę uroczystość odbyli. Moim sponsorom, muszę powiedzieć to, kochanym sponsorom, czyli mojemu głównemu sponsorowi, firmie Edwood, Edward Daniel, jesteście kochani, serducho dla was i brawa. Naprawdę. Jesteście wspaniali. Oczywiście za wszystko moim rotarianom, które pomagali mi. Oczywiście tutaj już wymienię Bialską Spółdzielnię Mieszkaniową i prezesa Jerzego Adamskiego, który pracuje tam. Wspaniałe mam warunki, brawa. Nie mogę dzisiaj. No tutaj Waldemarowi Mazurowi, prezesowi za słodycze i wie za co, jesteśmy zawsze w kontakcie. I dzięki za to wszystko. Kogo? No, mojemu przyjacielowi, Aleksandrowi Pałacowi, muzykowi, bardzo skromnemu, ale to człowiek legenda, proszę Państwa, duże, duże brawa. Poznaliśmy się w 1988 roku na pierwszym moim międzynarodowym festiwalu w Sopocie. On właśnie prowadził, dzisiaj jest międzynarodowym jurorem i cały czas wspomaga mnie, cały czas dopilnowuje moich wokalistów. No dzięki Ci, Alek, naprawdę. I że przyjechałeś dzisiaj. Duże, duże brawa dla tego człowieka, bo to jest legenda telewizji. No, na końcu zawsze się dziękuję rodzinie, że ze mną wytrzymujecie i ten ostatni tydzień, także dla nich też się należą dzisiaj. Oczywiście bez mojej małżonki. I tak jak obiecałem żonie, króciutko, dziękuję wszystkim za wszystko, jeżeli kogoś nie wymieniłem, przepraszam. I jesteście kochani też wszyscy tutaj, co jesteście, bo jesteście moimi przyjaciółmi, no na pewno ci, co tutaj przyszli.